Jest mi bardzo miło poinformować, że nasz Breast Unit naszego Szpitala Kopernika w Łodzi znalazł się na bardzo prestiżowej liście centrów szkolących dla certyfikowanych europejskich chirurgów piersi. Oznacza to, że chirurdzy piersi z całej Europy będą przyjeżdżać do nas szkolić się, aby wykonywać zabiegi z zakresu chirurgii onkologicznej, onkoplastycznej i rekonstrukcyjnej u chorych na raka piersi, jak również nasi chirurdzy będą mogli wyjeżdżać do tak prestiżowych centrów jak Lizbona, Paryż, Mediolan, Londyn, aby tam doskonalić techniki z zakresu chirurgii piersi. Działa to wszystko pod auspicjami BRESO. Co to jest BRESO? To jest akronim od słów angielskich breast, czyli pierś, oraz ESSO, Europejskie Towarzystwo Chirurgii Onkologicznej. BRESO to jest pewna platforma do certyfikowania europejskich chirurgów piersi i tworzą ją znakomite towarzystwa naukowe europejskie, chirurgiczne i onkologiczne, jak również organizacje pacjenckie i Parlament Europejski. Jest to bardzo mocna platforma, służy ona do ulepszania chirurgii piersi w Europie dla dobra pań pacjentek, ponieważ one są w sercu i w centrum, jak również działania chirurga piersi w tym zespole wielodyscyplinarnym, bo to jest klucz do sukcesu nowoczesnej onkologii i wyleczenia chorej. Oczywiście znalezienie się na liście tych certyfikowanych europejskich centrów szkoleniowych dla chirurgów piersi nie było łatwe, ponieważ nasz ośrodek musiał spełnić bardzo trudne kryteria, które są przypisane dla tak prestiżowych centrów szkolących. Czyli przede wszystkim chirurgia musi być na bardzo wysokim poziomie. Chirurdzy, którzy pracują w takim centrum, tak jak u nas w Breast Unit, nasz zespół chirurgiczny, wykonujemy zabiegi i onkologiczne, i onkoplastyczne, i rekonstrukcyjne, również techniki mikrochirurgiczne. Musimy działać w zespole wielodyscyplinarnym, musimy leczyć rocznie określoną liczbę pań pacjentek, żeby mieć określone doświadczenie. Musi być świetna diagnostyka obrazowa, musi być psychoonkolog, panie pielęgniarki dedykowane dla tych chorych, musi być dobra współpraca z organizacjami pacjenckimi, co widać chociażby za moimi plecami w postaci pięknych sesji zdjęciowych. Więc to są bardzo, bardzo trudne kryteria i naszemu Breast Unit udało się je spełnić obok tak wspaniałych ośrodków jak inne ośrodki europejskie o bardzo wysokiej renomie.